I jedną z najbardziej tragicznych i fascynujących historii w Biblii jest ta o Salomonie. Zbudował on świątynię Pana, panował sprawiedliwie, otrzymywał informacje bezpośrednio od Boga i miał przed sobą świetlaną przyszłość. Niemniej jednak, pomimo wszystkich błogosławieństw, jego dziedzictwo było bałwochwalstwem i buntem. Co dokładnie stało się z Salomonem, że jego życie zakończyło się w tak przygnębiający sposób? Jakie wskazówki możemy wyciągnąć z jego błędów? Salomon miał prawdopodobnie około 20 lub 25 lat, gdy objął tron Izraela. Jego imię, które oznacza pokój, reprezentowało jego pragnienie spokojnego i udanego panowania. Dawid, monarcha, dał mu silne imperium. Zrodzony ze związku z Batszebą, kobietą, której przeszłość również obfitowała w przebaczenie i grzechy, był drugim potomkiem Dawida. Salomon został wychowany w skruszonym i życzliwym otoczeniu po śmierci swojego starszego brata, pochłaniając wady swoich rodziców. Już jako młody chłopiec Salomon doświadczył wstrząsów w swoim własnym domu. Widział podziały i tragedie, jakie jego starsi bracia, Absalom i Amnon, spowodowali w rodzinie. Ponadto widział, jak Adoniasz, jego drugi brat, próbował przywłaszczyć sobie tron w ostatnich godzinach życia Dawida. Aby zagwarantować, że Salomon wstąpi na tron jako prawowity spadkobierca, interweniowała Batszeba i prorok Natan. Jak zapisano w pierwszej Księdze Królewskiej w rozdziałach 1 i 2, Dawid wygłosił pożegnalną mowę do Salomona w jego ostatnich chwilach. Bądź odważny i zachowuj się jak mężczyzna, powiedział swojemu dziecku w tej proklamacji. Przestrzegaj przykazań i ustaw Mojżesza i bądź posłuszny Panu, swojemu Bogu. Dawid wiedział, że podążanie śladami Boga doprowadzi zarówno do pomyślnego panowania, jak i bogatego życia. Ta rada mądrego ojca z pewnością miała wpływ na młodego króla. Salomon najwyraźniej przyswoił sobie mądrość ojca. Salomon miłował Pana, postępując zgodnie z przykazaniami Dawida, swego ojca. Zgodnie z 1 Królewskiej 3. Lojalność Salomona została nagrodzona, ponieważ jego serce było mocno skupione na Panu w tym konkretnym momencie. Salomon otrzymał niezwykłą propozycję od Boga we śnie. Proś o co chcesz, a ja ci to spełnię. Zastanów się, czego mógł pragnąć Salomon. Bogactwa, władzy, długowieczności lub triumfu nad wrogami. Ale jego odpowiedź mówi nam wiele o jego obecnym stanie umysłu. Prosił o rozeznanie. Dla dobra zarządzania ludźmi, których dał mu Bóg, a nie dla osobistych korzyści. Salomon aspirował do bycia egalitarnym i kompetentnym przywódcą pomimo swojej młodości i braku doświadczenia.
Bóg zaakceptował wybór Salomona. Daleko poza tym, o co prosił Salomon, obiecał nie tylko bogactwo i prestiż, ale także mądrość. W rezultacie Salomon zyskał sławę najbogatszej i najbardziej uczonej osoby, jaką kiedykolwiek widziano. Początkowo jego rządy były bardzo obiecujące. Przeprowadził budowę świątyni pańskiej w Jerozolimie, którą pierwotnie planował Dawid. Jednym z najważniejszych punktów zwrotnych w historii architektury była świątynia Salomona. Wykorzystując największe dostępne zasoby, w tym złoto, drewno cedrowe i misternie rzeźbione kamienie, została zbudowana w mniej niż 7 lat. Jego wzniosła pozycja i skrupulatna dbałość o szczegóły odzwierciedlały majestat Boga. Po ukończeniu świątyni Salomon odmówił modlitwę wdzięczności Panu za jego wierność i poprosił, aby świątynia służyła jako stałe miejsce, w którym ludzie będą szukać obecności Boga. Dla Salomona wszystko wydawało się iść dobrze. Był bogaty, potężny i posiadał wiedzę. Inne kraje darzyły go wielkim szacunkiem, a jego panowanie kwitło. Po usłyszeniu o mądrości Salomona, królowa Saby, która pochodziła z odległego kraju, podjęła decyzję o podróży do Izraela, aby zobaczyć go na własne oczy. Połowa z tego, co słyszałam, nie została zapisana, zauważyła po spotkaniu z nim i uświadomieniu sobie wielkości jego królestwa. Przewyższasz mądrością i obfitością to, co mi powiedziano. 1 Królewicz 10:7. Jednak pomimo tych wszystkich niesamowitych sukcesów i darów, Salomon popełnił błędy, które ostatecznie doprowadziły do upadku wszystkiego, co zbudował. Bóg wyraźnie przykazał mu, by nie żenił się z obcymi kobietami, czego nie posłuchał. Zasada ta wykraczała poza umowy oparte na polityce lub kulturze. Bóg przepowiedział, że kobiety te przyniosą do Izraela swoich pogańskich bogów i zwyczaje, odwracając serca ludzi od władcy. Salomon niestety zignorował tę radę. Poślubił Chetytki, Amonitki, Edomitki, Moabitki i Sydonki, a także inne cudzoziemki. W sumie miał 700 żon i 300 konkubin. Kobiety te zwiodły serce Salomona, tak jak przewidział to Bóg. Pozwolił, by bałwochwalstwo rozprzestrzeniło się w całym Izraelu, zaczynając czcić bogów, których przywieźli ze sobą, w tym Asztoret i Molocha. Człowiek, który na początku swoich rządów gorąco modlił się o mądrość, nagle został odcięty od Boga. Ołtarze pogańskich bóstw otaczały teraz świątynię, którą zbudował dla Pana. Serce Salomona całkowicie odwróciło się od Boga Izraela na początku jego panowania. To nieposłuszeństwo miało poważne konsekwencje. Kiedy Bóg dwukrotnie ukazał się Salomonowi, wyraźnie nie był zadowolony z króla. Jeśli nie będziesz posłuszny mojemu przymierzu i moim dekretom, z pewnością zabiorę twoje królestwo i dam je twojemu słudze, oświadczył Pan Salomonowi w pierwszej Księdze Królewskiej 11:11. Bóg zezwolił na podział królestwa Izraela po śmierci Salomona. Nie zrobiłby tego pod rządami Salomona z szacunku dla Dawida, ale kara została już nałożona.
W wyniku jego nieposłuszeństwa i bałwochwalstwa królestwo, które Salomon tak mądrze i obficie ustanowił, zostanie podzielone na pół. Jego obecność służy jako ostrzeżenie. Jeśli nie będziemy trzymać się naszej niezachwianej wiary w Boga, mądrość i korzyści nie będą wystarczające. Skutki duchowego upadku Salomona zaczęły być widoczne raczej wcześniej niż później. Niegdyś bogate, zjednoczone i bogobojne imperium zaczęło się rozpadać. Salomon, niegdyś bardzo lubiany, nagle znalazł się w spirali upadku, a jego cudzołóstwo zapoczątkowało serię wydarzeń, które miały mieć głęboki wpływ na Izrael. Związki Salomona z wieloma obcymi kobietami miały wpływ na cały kraj, a także były osobistymi wykroczeniami. Salomon zbudował ołtarze bogom takim jak Asztoret, bogini Sydończyków i Moloch, bóg Amonitów, w wyniku pogańskich wierzeń i wpływów tych kobiet. Izraelici byli nie tylko nieświadomi istnienia tych bogów, ale reprezentowali oni również złe uczynki, takie jak składanie ofiar z ludzi i zakazane rytuały. Pan, który już wcześniej ostrzegał Izraela przed niebezpieczeństwami związanymi z oddawaniem czci innym bogom, był rozgniewany tym odejściem w kierunku kultu innych bogów. Królestwo zostało osłabione w bezpośrednim wyniku nieposłuszeństwa Salomona. Bóg był wściekły na Salomona za to, że zbłądził pomimo wszystkich możliwości i ostrzeżeń, które Bóg mu dał, jak widzimy w pierwszej Księdze Królewskiej 11, 9, 11. Dlatego Pan zarządził, że po śmierci Salomona królestwo zostanie podzielone. Z szacunku dla Dawida nie zachowywał się w ten sposób, gdy król jeszcze żył, ale rządy Salomona pozostawiły po sobie ścieżkę konfliktów. W ostatnich latach panowania Salomona rozpoczął się przepowiedziany przez niego podział. Pan wezwał przeciwników, by przysporzyli mu kłopotów. Wśród nich był Hadad, Edomita. Po śmierci monarchy Hadad, książę, który uciekł do Egiptu za panowania Dawida, powrócił do domu i rozpoczął powstanie przeciwko Salomonowi. Rezon stał się przeszkodą nie do pokonania dla Izraela po przejęciu dowództwa nad grupą wojowników i założeniu własnego królestwa w Damaszku. Ale Jeroboam, jeden z oficerów Salomona, miał być jego największym przeciwnikiem. Salomon wyznaczył Jeroboama, oddanego i kompetentnego człowieka, do nadzorowania działań królestwa. Jeroboam został jednak odwiedzony przez proroka Achiasza, który oświadczył, że będzie rządził 10 z 12 plemion Izraela. W symbolicznym przedstawieniu zbliżającej się separacji tronu Achiasz podzielił swój płaszcz na 12 części, dając 10 Jeroboamowi i zatrzymując 2 dla rodziny Dawida. Kiedy Salomon zobaczył, że Jeroboam ma zostać zdradzony, próbował go zabić. Jeroboam jednak uciekł i udał się do Egiptu, gdzie pozostał aż do śmierci Salomona. Konflikt, który powstał między Salomonem a Jeroboamem, zapowiadał rozłam, który miał nastąpić wkrótce po śmierci króla.
Salomon rządził przez 40 lat, zanim jego syn Rehoboam przejął władzę. Królestwo miało mieć ciągłość i stabilność w tym czasie, ale podziały, które zostały zasiane w ostatnich latach Salomona, wkrótce zaczęły kiełkować. Po rządach jego ojca naznaczonych podatkami i niewolnictwem, lud Izraela wołał o ulgę, stawiając Rehoboama przed wyraźnym wyzwaniem, gdy zasiadł na tronie. Przywódcy narodów północnych błagali Rehoboama, aby stał się mniej surowym królem i zmniejszył uciążliwe obowiązki nałożone przez Salomona, reprezentowanego przez Jeroboama, który właśnie powrócił z Egiptu. Rehoboam miał szansę utrzymać królestwo w trudnych okolicznościach, słuchając ludu i działając jako współczujący władca, zgodnie z radami starszych. Rehoboam zdecydował się jednak nie posłuchać tej rady na rzecz posłuchania rad młodych doradców, którzy namawiali go do bycia jeszcze bardziej surowym niż jego ojciec. Decyzja ta przyspieszyła rozpad Izraela. Królestwo Izraela powstało, gdy północne plemiona, dowodzone przez Jeroboama, zbuntowały się przeciwko Rehoboamowi i opuściły królestwo. Królestwo Judy powstało, gdy tylko plemiona Judy i Beniamina pozostały lojalne wobec Rehoboama. Jednym z najbardziej bolesnych wydarzeń w historii Izraela jest oddzielenie królestwa, które Salomon odziedziczył po swoim ojcu, Dawidzie. Podział ten miał zarówno wymiar duchowy, jak i polityczny. Jeroboam zbudował nowe domy modlitwy w Betel i Dan w obawie, że jego lud powróci do Jerozolimy, aby oddawać cześć w świątyni, a tym samym ponownie być wiernym domowi Dawida. To są bogowie, którzy wybawili was z Egiptu, powiedział, zachęcając lud do oddawania czci złotemu cielcowi, którego sam stworzył. Posunięcie Jeroboama nie tylko sformalizowało bałwochwalstwo w Izraelu, ale także jeszcze bardziej oddaliło ludność od Pana. W tym samym czasie judzkie królestwo Roboama napotkało duchowe trudności. Pomimo oddawania czci Panu w świątyni jerozolimskiej na początku jego panowania, rządy Rehoboama charakteryzowały się niestabilnością i kruchością. Juda również stał się bałwochwalcą, podążając śladami Salomona i czcząc inne bóstwa. Ta nowa faza kultu i podziałów była odzwierciedleniem duchowego rozkładu, który rozpoczął się w ostatnich latach panowania Salomona, a także wynikiem politycznym. Człowiek, który został obdarzony niezrównanym bogactwem i mądrością, zboczył z drogi, a jego wybory wpłynęły na wiele pokoleń. Ta część opowieści Salomona służy jako potężna lekcja. Bez względu na to, jak wspaniałe są nasze początki i jak wiele błogosławieństw otrzymaliśmy, jeśli odejdziemy od Boga, reperkusje będą nieuniknione.
Ponieważ Salomon porzucił Pana, jego bogactwo i wiedza nie gwarantowały szczęśliwego zakończenia. W nadchodzących rozdziałach będziemy nadal analizować lekcje z życia Salomona, zwracając szczególną uwagę na niebezpieczeństwa związane z zerwaniem więzi z naszą wiarą i skutki, jakie może to mieć zarówno dla nas, jak i dla ludzi wokół nas. Jeden z najmądrzejszych i najbogatszych królów Izraela, Salomon, wyrusza w podróż, która uczy nas ważnych lekcji na temat natury ludzkości i naszej relacji z Bogiem, a także niebezpieczeństw związanych z bałwochwalstwem i nieposłuszeństwem. W miarę trwania jego panowania Salomon zaczął odwracać się od nauk, których go nauczano, i zaczął podążać drogą, której Pan nie pochwalał. Miało to katastrofalne skutki zarówno dla całego Królestwa Izraela, jak i dla niego samego. Po rozpadzie Królestwa Juda i Izrael stały się niezależnymi państwami. Po obu stronach rozprzestrzenił się bałwochwalczy kult, a lud Boży zaczął stopniowo odwracać się od jego nauk. Historia Salomona pokazuje, jak ludzkie serce może ulec zepsuciu, gdy oddala się od Boga, nawet u tych, którzy mają ogromne dary, takie jak siła i inteligencja. Dlaczego tak mądry człowiek jak Salomon miałby upaść? Wyjaśnienie można podsumować jednym słowem. Pycha. Biblia często ostrzega nas przed niebezpieczeństwami związanymi z arogancją, a Salomon nie był inny. Kiedy Salomon zaczął pokładać większą wiarę we własne zdolności i osiągnięcia niż w Boże przewodnictwo, mądrość, którą Bóg go obdarzył, stała się pułapką. Jednym z największych błędów Salomona było szukanie szczęścia i spełnienia w ziemskich dobrach. Miał wszystko, na co człowiek mógł mieć nadzieję: sławę, fortunę i władzę, ale to nie wystarczyło. Zaczął spotykać się z wieloma obcymi kobietami, z których każda miała własne bóstwa i wpływy kulturowe. Zamiast pozostać wiernym Bogu Izraela, Salomon stopniowo asymilował się z praktykami tych ludów, co zakończyło się budową ołtarzy poświęconych pogańskim bogom. Ostatecznie jego pogoń za bogactwem i przyjemnością przesłoniła mu lojalność wobec Pana. Wielu z nas wciąż zmaga się z tym dążeniem do doczesnego spełnienia. Środowisko, w którym żyjemy, nieustannie dostarcza nam środków do zaspokojenia pustki w naszych duszach, czy to w postaci dóbr finansowych, akceptacji społecznej czy sukcesu zawodowego. Ostatecznie jednak, jak zauważył Salomon, dusza ludzka nie może zostać zaspokojona przez takie rzeczy. Pokój i zadowolenie, których tak desperacko pragniemy, są dostępne tylko poprzez prawdziwą relację z Bogiem.
Salomon zastanawia się nad swoim życiem i wyborami w Księdze Kaznodziei. Opisuje, jak po zbadaniu wszystkich dostępnych mu opcji doszedł do wniosku, że wszystko jest próżnością i gonitwą za wiatrem. Kaznodziei 2:11. Jest to opowieść o osobie, która pomimo osiągnięcia szczytu ludzkiego spełnienia, była jednak przepełniona wewnętrzną pustką. Salomon pokazuje nam daremność nawet największych osiągnięć w obliczu braku Boga. Salomon został osobiście skrzywdzony przez bałwochwalstwo i poszukiwanie przyjemności, ale te zachowania miały również długotrwały wpływ na jego kraj. Ich nielojalność spowodowała rozpad Izraela, co doprowadziło do stuleci cierpienia i konfliktów. Po zjednoczeniu pod przywództwem Dawida naród został rozproszony i coraz bardziej oddalał się od Bożych dróg. Ale nawet pośród upadku Salomona możemy nauczyć się czegoś ważnego. Bóg jest łaskawy i cierpliwy. Salomon odłączył się, ale Pan dotrzymał słowa w odniesieniu do tego, co obiecał Dawidowi. Bóg powstrzymał się od całkowitego zniszczenia domu Dawida ze współczucia dla swojego sługi. Wyciągnął rękę do Izraelitów pomimo ich bałwochwalstwa, zachęcając ich do pokuty poprzez posłańców, których wysyłał przez wieki. Wciąż możemy zastosować Bożą lojalność w naszym dzisiejszym życiu. Wszyscy popełniamy błędy i często zbaczamy z Bożej ścieżki, tak jak Salomon. Światowe obietnice bogactwa i szczęścia mają moc przyciągania nas, ale tak długo, jak jesteśmy gotowi odwrócić się od naszego grzechu i ponownie zwrócić się ku Bogu, On zawsze będzie gotów nam przebaczyć i powitać nas z powrotem. Historia Salomona jest mocnym przypomnieniem, że ostatecznie relacja z Bogiem determinuje ostateczne przeznaczenie, niezależnie od poziomu szczęścia czy zdolności. Nawet najbardziej oświeceni i potężni ludzie mogą ulec pokusie bałwochwalstwa, samolubstwa i samowystarczalności. Dobrą wiadomością jest to, że ludzie, którzy zbliżają się do Boga z otwartym sercem, zawsze otrzymają przebaczenie z powodu Jego bezgranicznego miłosierdzia. Chociaż życie Salomona rozpoczęło się od perspektywy dostatku, pod koniec swoich dni spoglądał wstecz i żałował swoich wyborów. Wciąż jednak możemy się od niego uczyć. Salomon w swojej mądrej radzie mówi nam, zanim nadejdą złe czasy, abyśmy pamiętali o naszym Stwórcy w młodości. Kaznodziei 12:1. Przekonał się, że prawdziwe zadowolenie i satysfakcję można znaleźć tylko w Bogu. W ten sposób jesteśmy zachęcani do rozważenia naszej własnej egzystencji, podobnie jak Salomon. Gdzie szukamy spełnienia? Jakie jest miejsce naszej wiary? Czy podobnie jak Salomon podążamy ścieżką posłuszeństwa i lojalności, czy też ulegamy urokowi świata zewnętrznego?
Przesłanie Salomona jest jasne. Bez Boga wszystko, co świat ma do zaoferowania, jest ulotne i bezużyteczne. Prawdziwy pokój, zadowolenie i harmonia z naszym Stwórcą są osiągalne tylko wtedy, gdy chodzimy Jego drogami, szukamy Jego woli i żyjemy w harmonii z Nim. Przykład Salomona powinien być dla nas stałym przypomnieniem, by nie pozwolić próżności, bałwochwalstwu czy światowym pokusom odciągnąć nas od Boga. Obyśmy raczej nadal starali się szanować Pana i być Mu posłuszni we wszystkim, co robimy. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał, aby uzyskać więcej filmów takich jak ten, jeśli ta treść poprawiła Twoje życie. Pracując razem, możemy lepiej zrozumieć Biblię i wzmocnić nasze przekonania. Niech Bóg Was błogosławi i kieruje Waszymi uczynkami.